Witajcie. W tym filmie poznacie Arystotelesa, jednego z najsłynniejszych filozofów greckich. Był on uczniem Platona, pojawił się w pewnym momencie w Atenach, okazał się najzdolniejszym z uczniów. Wypracował oryginalne własne koncepcje, dzięki którym pogodził rozbieżne stanowiska, takie jak wariabilizm i statyzm, naturalizm i antynaturalizm. W tym filmie dowiecie się pięciu rzeczy. Po pierwsze, poznacie jego teorię aktu i możności. Po drugie, teorię formy i materii. Po trzecie, dowiecie się, czym jest według niego człowiek. Wreszcie poznacie jego koncepcję cnoty. I na koniec zapoznamy się z jednym z jego ciekawszych pomysłów, a mianowicie na czym polega szczęście. Zaczynamy. Arystoteles zauważył, że każdy byt materialny posiada możność. Może się stać czymś innym niż jest. Zobaczcie, tu mam bałwanka z masy solnej. Wygląda on tak, jest teraz bałwankiem, ale ma możliwość stania się bardzo różnymi rzeczami. Ma możliwość stania się na przykład jedną kulką. Proszę bardzo, ta możliwość została zrealizowana. Na tym polega według Arystotelesa zmiana. Zmiana może polegać na zmianie kształtu, ale może też polegać na zmianie miejsca, czyli na zmianie położenia. Proszę bardzo. Może też ta zmiana polegać na tym, że ta kulka po prostu zostanie zniszczona, gdyby udało mi się ją wysadzić w powietrze, czy rozwalić, albo rozerwać właśnie, tak? Już nie ma więcej kulki w ogóle. Może też polegać to na zmianie jakości. Mógłbym ją pomalować na czerwono. Wyobrażamy sobie, że jest czerwona. Może też w momencie, kiedy by była być może kulką z ciasta z drożdżami, urosnąć, tak? Czyli zwiększyć się pod względem ilościowym. Każda rzecz ma określony zestaw możliwości, być może jest ich nieskończenie wiele. Wiadomo, że nie każda rzecz może stać się dokładnie wszystkim, ale tych możliwości jest bardzo, bardzo dużo. Z tej kulki znowu mogę zrobić robala albo węża. Proszę bardzo, oto on. Była to jedna z możliwości tych kulki i została zrealizowana. To jest nasza kulka, którą pomalowałem z jednej strony już trochę na czerwono. Była to jedna z jej możliwości, która została zrealizowana. Powiedzmy sobie jeszcze o tej realizacji. Realizacja to jest przyjęcie aktu. Każdy stan, w którym znajduje się dana rzecz, jest jej aktem. W tym sensie, kiedy możliwość się urzeczywistnia, możliwość się aktualizuje. Coś, co mogło się dokonać, dokonuje się i to jest kolejny akt tej rzeczy. Znowu nowy akt tej rzeczy to będzie zamiana w coś robalowatego. To jest kolejny akt który został urzeczywistniony. Mamy więc dwa pojęcia. Możność, czyli możliwość stania się czymś, i akt, czyli urzeczywistnienie możności, która była do tej pory tylko potencjalnie, a teraz jest naprawdę. To coś cały czas jest z tej samej materii, ale staje się czymś innym. W ten sposób Arystoteles godzi wariabilizm i statyzm. Z jednej strony statyzm, bo cały czas jest to ta sama porcja materii, w tym sensie to się nie zmienia. Z drugiej strony zmiana się dokonała, więc wariabilizm też głosi pogląd, który jest słuszny, bo faktycznie zmiana została dokonana. Arystoteles zwrócił też uwagę na to, że można mówić o materii, czyli o czymś, z czego dana rzecz jest, i o formie, czyli postaci, jaką przyjmuje, albo kształtach, jakościach, które ta rzecz ma. Tutaj mamy dwie identyczne, powiedzmy, kulki. Obie są z tej samej materii, z masy solnej, ale równie dobrze mogłoby się okazać, że ta kulka ma taką samą postać, czyli taką samą formę jak ta kulka, ale jest zrobiona z plastiku, z metalu, z drewna. Tutaj mamy, zobaczcie, różne zwierzątka. One mają różne formy, różne postacie, ale są zrobione z tej samej materii, z plastiku właśnie. Równie dobrze może się okazać, że mamy taką samą materię, ale materia ta w jednym przypadku będzie miała właśnie taką formę, a w drugim przypadku aktualizujemy możliwość stania się kostką i będzie miała postać, formę kostki. Tak, czyli z jednej materii mogą powstać bardzo różne rzeczy, aktualizują się, tak, bo mają taką możliwość i stają się czymś innym, przyjmują właśnie inną formę. Czyli aktualizacja to jest tak naprawdę zmiana formy, albo zmiana formy substancjalnej, kiedy mówimy, że to się staje inną substancją, czyli inną rzeczą, albo zmiana formy jakościowej, kiedy zmieni to kolor, zmieni wielkość itd., itd. Ta teoria to rozróżnienie na materię, czyli coś, z czego coś jest, i formę, czyli jakości albo kształty, albo postacie rzeczy, pozwoliła Arystotelesowi pogodzić naturalizm z antynaturalizmem. Naturalizm głosił, że tak naprawdę to, co istnieje, to są rzeczy materialne, to, co jest naturalne. Natomiast antynaturalizm reprezentowany przez Platona wskazywał nam na to, że przede wszystkim istnieją idee, czyli pewne pojęcia, które mówią nam, czym coś jest. Arystoteles ideę zastąpił formami. We wszystkim istnieje forma. Forma określa, czym dana rzecz jest, jakie ma cechy. Arystoteles połączył więc jedno z drugim. Mamy i materię, i to, co odpowiada ideom, czyli formę.
Koncepcja materii i formy oraz możliwości jej aktu pozwoliła Arystotelesowi skonstruować nową koncepcję człowieka. Czym jest człowiek? Jedni mówili, że jest po prostu ciałem, które się rusza, poznaje, żyje. Inni, tak jak Platon, mówili, że człowiek jest duszą, która w tym ciele działa, istnieje. Arystoteles znowu pogodził jedno z drugim. Powiedział, że człowiek jest połączeniem, wzrostem duszy i ciała. Duszę rozumiał jako formę właśnie materii, którą jest ciało. Dusza jest formą ciała, które może żyć. Jest przez to aktem ciała, które posiada w możliwości życie. Nie każdego ciała. Forma, którą jest dusza, nie ożywi drewna, tak jak w przypadku Pinokia. To musi być ciało, które może żyć, ma możliwość życia. Dusza jest tylko formą, tylko aktem. Dopiero razem z ciałem czyni nam owo złożenie, które jest człowiekiem. Dlatego ja nie jestem ani samą duszą, ani samym ciałem. Jestem złożeniem duszy i ciała. Ciała, które może żyć, które posiada w możliwości życie i duszę, która jest formą, która aktualizuje to ciało. Razem daje to mnie. Arystoteles powiedział coś bardzo ważnego również w dziedzinie etyki. Wytłumaczył nam, na czym polega dobre postępowanie. Zauważył, że aby postępować dobrze moralnie i ostatecznie osiągnąć szczęście, musimy przede wszystkim dobrze wybierać, jak postępować. Aby to dobrze robić, musimy wypracować w sobie cnotę, czyli pewną perfekcję, pewną trwałą doskonałość duchową. To nie jest tak, że przypadkowo będzie nam się udawało dobrze żyć. My musimy się w tym wyćwiczyć, wytrenować, tak jak robimy to na lekcjach WF-u. Dopiero wtedy, kiedy dobrze wyćwiczymy się w strzelaniu goli, będziemy mieli pewność, że zawsze w miarę dobrze strzelimy w stronę bramki. To samo zaproponował nam, jeśli chodzi o życie wśród ludzi. Zauważył, że w każdym działaniu albo możemy postąpić niedostatecznie, albo mocno przesadzić. Albo nasze działanie będzie charakteryzowało się niedostatkiem, albo nadmiarem. Natomiast naszym celem jest umieć i wyćwiczyć właśnie w sobie cnotę taką, która pozwoli nam trafić w środek. I przykładem jest, zobaczcie, kwestia odwagi, brawury i tchórzostwa. Kiedy chcemy postąpić odważnie, musimy uważać, żeby nie przestrzelić i nie postąpić brawurowo, ale też uniknąć bycia tchórzem. Musimy trafić gdzieś w środek, być odważnymi. Podobnie kiedy chcemy być odebrani na imprezie jako fajni ludzie i staramy się opowiadać kawały, rozśmieszać innych. Musimy uważać, żeby nie popaść w głupkowatość, Ale też nie oznacza to, że bojąc się głupkowatości będziemy smutno siedzieć i będziemy się odznaczać smutactwem. Chodzi o to, żebyśmy byli po prostu weseli, naturalni. Również kiedy ktoś nam powie, hej, słyszałem, że wygrałaś konkurs plastyczny. Nie o to chodzi, żeby powiedzieć, nie, no to nic takiego, czyli popaść w przesadną skromność. Nie chodzi też o to, żeby się chwalić, tak, jestem najlepszy w malowaniu czy w rysowaniu i w ogóle cała reszta była beznadziejna, bo tylko ja jestem super. Chodzi o to, żeby powiedzieć tak, jak było. Tak, bardzo się starałam i udało mi się. Bardzo się z tego cieszę, że zostałam doceniona. W takim razie Arystoteles zaprasza nas do tego, żebyśmy celowali w złoty środek. On nie zawsze będzie dokładnie w środku. Może być bliżej nadmiaru lub niedostatku. Jeżeli dobrze się w tym wyćwiczymy, czyli wypracujemy w sobie cnotę, będziemy wtedy z łatwością trafiali do celu. Weźmiemy wtedy kuszę naszego działania i trafimy w sam środek. Powtórzmy. Cnota jest więc trwałą dyspozycją do tego, żeby z łatwością trafiać w środek. Będziemy to robić z łatwością, kiedy dzięki wielu, wielu doświadczeniom, kiedy to wyznaczamy sobie, gdzie ten środek leży, wyćwiczymy się w tym, będzie to dla nas proste. Kiedy wyćwiczymy się w byciu odważnymi, nie będziemy ani popadać w brawurę, ani nie będziemy odznaczać się tchórzostwem. Kiedy będziemy na imprezie, będziemy potrafili z łatwością być ludźmi wesołymi, bez popadania w głupkowatość ani w smutactwo. Kiedy będziemy rozmawiać o swoich sukcesach, ani nie popadniemy w przesadną skromność, co będzie niedostatkiem, ani nie popadniemy w nadmiar, czyli samochwalstwo. Będziemy po prostu prawdomówni. Powiemy, jak było, jak to widzimy. Jednym z ważnych osiągnięć Arystotelesa, które sobie wybrałem do omówienia dzisiaj, jest koncepcja szczęścia. Jest ona bardzo mocno związana z teorią cnoty. Arystoteles powiedział, że szczęśliwi nie jesteśmy wtedy, kiedy mamy wypasioną chałupę, wspaniały sprzęt, dużo dobrego jedzenia i wszyscy nas chwalą. Oczywiście dla każdego jest to miłe, ale nie na tym polega szczęście według Arystotelesa. Szczęśliwi naprawdę jesteśmy wtedy, kiedy nam się udaje działać zgodnie z cnotą. Szczęście polega na działaniu. Kiedy jestem świetnie wykształcony jako muzyk, pianista, gitarzysta, naprawdę jestem szczęśliwy, kiedy gram i kiedy świetnie mi wychodzi. Tak samo w innych przypadkach. Kiedy jestem wojownikiem, naprawdę jestem szczęśliwy, kiedy dobrze walczę, nie popadając ani w tchórzostwo, ani w brawurę. Cnoty, o których mówiliśmy, to tylko jeden z rodzajów dzielności, o których mówi Arystoteles, czyli tych trwałych dyspozycji do dobrego działania. Cnoty, o których mówiliśmy, to dzielności etyczne i one właśnie charakteryzują się tym, że musimy wyćwiczyć się w trafianiu do celu. Ale są też dzielności dianoetyczne, związane z rozumnością.
Ponieważ to właśnie rozumność jest czymś, co jest najdoskonalsze w nas, według Arystotelesa, najszczęśliwsi jesteśmy właśnie wtedy, kiedy postępujemy zgodnie z rozumem. Podsumujmy. Dowiedzieliśmy się dzisiaj o teorii aktu i możności, która pozwala pogodzić wariabilizm i statyzm. Każda rzecz ma jakąś możliwość stania się czymś innym. Poznaliśmy też teorię materii i formy. Każda rzecz ma swoją materię i formę, czyli postać, to czym jest. Pozwala to pogodzić naturalizm, zgodnie z którym koncentrujemy się na materialności danej rzeczy, i antynaturalizm, jak w przypadku Platona, kiedy koncentrujemy się na tym, czym coś jest i to przede wszystkim dla nas istnieje. Formy są najważniejsze. Mówiliśmy też o koncepcji człowieka, który według Arystotelesa jest złożeniem duszy i ciała. Duszy jako formy i ciała jako materii. Powiedzieliśmy też o koncepcji cnoty, czyli trwałej dyspozycji do tego, żeby trafiać w środek, a nie popadać w nadmiar albo w niedostatek. Omówiliśmy też koncepcję szczęścia według Arystotelesa. Szczęście jest działaniem zgodnym z cnotą. To to nam daje tak naprawdę szczęście. Przyjemność tylko temu towarzyszy.